Okno kartoteki pracowników, jak większość okienek w programie, jest skonstruowane w ten sposób, że po lewej stronie jest obszar, gdzie zaznaczamy lub wyszukujemy konkretne osoby. Po prawej stronie mamy obszar, gdzie w formie tabelarycznej są pokazane dane dla aktywnego pracownika. W tym akurat oknie mamy po lewej stronie podstawowe dane personalne, natomiast po prawej dane o zatrudnieniu, kalendarzu, ustawieniach płacowych, danych ewidencyjnych i adresach oraz pozostałe dane o pracowniku. Cechą wspólną dla wszystkich okien w module Kadry i płace jest możliwość określania aktualnego kontekstu pracy. W obszarze tym możemy wybrać, w kontekście jakiego działu, grupy lub nawet konkretnego pracownika chcemy aktualnie pracować. Możemy tutaj również zmienić tak zwaną aktywną datę, która będzie domyślną datą dla większości wykonywanych operacji w programie. Również tutaj możemy zmienić aktualny rok rozliczeniowy. Przejdźmy teraz do zakładki Dane o zatrudnieniu. Zakładka o zatrudnieniu jest to miejsce, gdzie rejestrujemy stanowisko, wymiar etatu, datę zatrudnienia, datę zwolnienia. Data zatrudnienia i data zwolnienia są o tyle istotne, że warunkują, czy pracownik pojawi się na danej liście płac. Następne kolumny to kod tytułu ubezpieczenia, pole identyfikacji dla ZUS, status pracownika, które warunkuje, czy pracownik jest zleceniobiorcą czy właścicielem. W zależności od tej wartości program inaczej się zachowuje. Następną zakładką jest kalendarz. W zakładce tej możemy wprowadzić liczbę godzin do przepracowania w każdym dniu tygodnia.
W kolejności mamy informacje płacowe o tym, jaki procent wynagrodzenia jest przelewany na konto. Tutaj też rejestrujemy koszty przychodu dla danej osoby oraz współczynniki. Procent podatku poszczególnych składek na poszczególne ubezpieczenia. Natomiast w dolnej części mamy siatkę płac pracownika, gdzie możemy rejestrować i zmieniać wartości składników płacowych. Możemy również dodawać nowe składniki, jeżeli nie były wcześniej zdefiniowane dla danego pracownika. Zmiany w tym zakresie mogą być również wprowadzane przy pomocy listy płac. Kolejna zakładka to dane ewidencyjne, gdzie mamy bardziej szczegółowe informacje o pracowniku, takie jak imiona rodziców, dowody osobiste, adres zameldowania i zamieszkania oraz adresy do korespondencji. Kolejna zakładka pozwala nam rejestrować informacje o Urzędzie Skarbowym, któremu pracownik podlega, identyfikatorze dla Urzędu Skarbowego, numerze konta bankowego pracownika. Dane w większości okienek są pokazywane w formie tabelarycznej. Ułatwia to ich szybki przegląd. Dodatkowo w wielu oknach są pokazywane w formie formularza, co ułatwia szczegółową analizę i wprowadzanie nowych osób do bazy. Zakładka Dane personalne pokazuje dane o zatrudnieniu danej osoby. Kolejna zakładka Ustawienia płacowe pokazuje nam współczynniki, które pomagają przy liczeniu płac. Pokazuje też siatkę płac pracownika, którą możemy modyfikować. Możemy dodawać nowe składniki, których pracownik nie ma do tej pory przypisanych. Właśnie wykorzystaliśmy składnik zdefiniowany, który nie był przypisany pracownikowi. Zakładka Kalendarz pozostałe pokazuje nam dane dotyczące konkretnego pracownika, informacje o urzędzie skarbowym, koncie bankowym, badaniach lekarskich. W formularzu przechodzimy między kolejnymi pracownikami, wykorzystując strzałki. Kartoteka pracowników jest to podstawowe okno z danymi o pracowniku. W oknie tym możemy dokonać zgłoszenia do ZUS-u, szykując eksport do programu Płatnik.
W programie możemy też rejestrować dane o absencjach. Możemy wybrać typ nieobecności, okres od do, moment rozliczenia. Program domyślnie zawsze podpowiada nam aktywną datę z programu, aby szybciej dokonać wpisu. Podpowiada nam również standardowy typ nieobecności. Program pilnuje też przekroczenia dni zasiłkowych w przypadku osób, które już chorowały, miały zasiłki chorobowe lub macierzyńskie. Rejestruje ilość dni wykorzystanych wynagrodzeń chorobowych. Pozwala to śledzić i sprawdzać, czy nie mamy przekroczonych limitów ustawowych, które są podane w drugiej zakładce. Kolejne okno pozwala na rejestrację informacji o czasie pracy pracownika, informacje o pracy w godzinach nadliczbowych oraz pracy w godzinach nocnych.